I to oto i mój Lola, halo. Piękna? Oto mój najwspanialszy pies świata. Jest to Lola dwa tysiące coś tam, chyba dwa tysiące pięć. No pies, nie! Pies, nie masz prawa. Pies! Pies! Rozumiesz, jesteś aresztowana. Jesteś aresztowana. Rozumiesz to? Jesteś aresztowana. Nie! Aresztowana jesteś. Ja cię śledzę. Od kilku lat. No. No to się lampisz. To się lampisz. Tutaj się lepiej lamp. Zobacz. Oła. Wszystko twoja wina, bo... Nie. Pies. Lola. Halo. To Sherlocku, chodź tu. Piękny. Nie, ty nigdzie nie idziesz. To jest mój pies. Taki właśnie uciekinier. No. Chodź tu. Chodź tu, pies. Chodź i zrób taki ładny siad. Siad, Bob. Siad. No zrób siad. No siad. Siad? No siad. No i pięknie, teraz waruj. Waruj? Waruj ekstra, kochana. Dobra, chociaż to. No, no co? Lola, zobacz. No. I widzisz, sama to zjadłam. To jest kolejna. Wiecie, że to jest oczywiście nic tam nie ma, co to co ja biorę. Dobra, odpadłaś, jest z tobą. No co jest, tylko cię nagrywamy, będziesz sławna. No. No widzisz? Co się patrzysz z mojego pokoju? Tam jest fajnie, no. Chcesz tam iść? Nie ma opcji. Okej, pies. Kończymy, pożegnaj się ładnie. Papa, tak? Papa. No. No. Papatki. Widzimy się w kolejnym odcinku ze Schleich. I dajcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli chcecie więcej ze mną, ach, oczywiście ze mną, no, aha, z kim? Mówi oczywiście Lola. Więc pa!